Cześć wszystkim, to jest pierwszy odcinek gotowania z Pikiem i w tej miniserii będziemy robić zdrowe przekąski dla takich oto piesków. Pik? Co ty to masz? Co ty to, co ty to masz? Co to jest? Co, co, co to jest? To będzie przekąska na lato, mrożona. Tutaj mamy jogurt naturalny, bez tłuszczu, kilka borówek oraz pół banana, yy, półtorej łyżki płatków owsianych. No i to wszystko będziemy razem mieszać. Tak przygotowaną masę będziemy teraz przekładać do foremek na babeczki. Jeszcze tutaj króciutka kontrola smaku. O, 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 może być, może być. No i przekładamy. Tak przygotowane foremki wkładamy na dwie trzy godziny do zamrażalnika. Pixie, wytrzymasz tyle? Oczywiście. Pikusia, spróbujemy letniej przekąski. Spróbujemy. No poczekaj, dam ci tego miski. Proszę. Próba generalna. Opa.